Witam serdecznie. Dzisiaj opowiem o drugim nawyku, który takim dla pań, który radziłbym wprowadzić. Ja na przykład teraz wychodzę i załóżmy, że jestem piękną panią z długimi blond włosami i wychodzę teraz do mojego wspaniałego auta. I tak, pierwsza sprawa, oczywiście rozglądam się, dzień dobry, mówię sąsiadom, dostrzegam piękno przyrody, widzę, że nikt mnie nie obserwuje z jakiegoś samochodu stojącego dziwnie. Idę sobie do auta. I teraz taka rzecz. Drogie panie, co pierwsze robicie, jak wchodzicie do auta? Czy robicie tak jak ja, że kładę sobie torebkę na siedzeniu obok, siadam, tak, wsadzam sobie kluczyk, o, stawię sobie telefon, żeby, o, biorę sobie pasek, zapinam, przekręcam dopiero kluczyk, tak, odpalam auto i ruszam. Czy macie taką kolejność? Jeśli macie taką kolejność, to chciałbym, żebyście pomyśleli przez chwilę, co by się stało, gdyby jednak ktoś tam sobie stał, palił papierosa, a jednak kątem oka mnie obserwował i w momencie, kiedy ja sobie założę ten pasek, tak, kiedy ja sobie założę ten pasek, w tym momencie by sobie otworzył te drzwi, złapał za tą torebkę i po prostu dał nogę wzdłuż ulicy. Tak? Co by się stało? Czy ja bym miał szansę go dogonić? Pierwsze co, zawisłbym na tym pasku. Nawet jakbym otworzył drzwi, zawisłbym na tym pasku, więc muszę tutaj pasek. Tam mam wsadzony kluczyk. Muszę zabrać ten kluczyk. Prawdopodobnie byłby już tam gdzieś za zakrętem ten gość. Więc co robimy tak naprawdę, jak wsiadamy do auta jako pierwszą rzecz? Co bym radził? Pierwsza rzecz, wsiadasz do auta, nie wsadzasz od razu kluczyka, tylko tutaj jest na przykład u mnie taki przycisk, tak? Który powoduje, że zamyka mi się samochód. Wtedy z zewnątrz nikt nie jest w stanie otworzyć tego auta, zabrać mi torebki, zwiać. Wtedy sobie dopiero zapinam pasek, tak, przekręcam kluczyk, mogę sobie pogapić się w telefon, odpisać na wiadomości, zrobić cokolwiek. Jestem bezpieczny. Jestem za zamkniętym autem. Druga sprawa. Jeśli lubimy jeździć na klimatyzacji, no to jest jedna rzecz, ale czasami lubimy jeździć z otwartymi oknami, tak? Bierzemy i otwieramy sobie okno, a trzymamy torebkę na siedzeniu obok. Podjeżdżamy sobie na światłach, hamujemy, ktoś sobie za rękę wyciąga torebkę. Więc dobrze jest tą torebkę schować sobie gdzieś tam za siedzenie, żeby ona nie była na tym siedzeniu tutaj bezpośrednio. Wtedy sobie mogę jechać przy tym otwartym oknie, tak?
Jesteśmy bezpieczniejsi. Także pomyślcie o tym, czy nie wprowadzić właśnie tego nawyku. Pach, jeden guziczek. Jestem zamknięty, mogę się rozejrzeć, mogę sprawdzić telefon, mogę zrobić wszystko i po prostu jestem bezpieczny. Pozdrawiam serdecznie. Drugi nawyk, który wprowadzisz i twoje życie stanie się bezpieczniejsze, przestaniesz o nim myśleć, będziesz go miała po prostu i będzie cię zabezpieczał.